Anime polecajka na weekend dostępna na Netflixie dla osób o mocnych nerwach, niekoniecznie chcących obejrzeć kolejną cukierkową animację, tylko naprawdę syf, brud i minimum tak siedemnaście lat. Zaczynam! trzynaście odcinków przedstawiające naprawdę mroczny i dziwny świat z podziałami na czarodziejów, nieczarodziejów, bieda, syf, a w tym wszystkim gość, który z dnia na dzień zamienia się w jaszczura. Jego cała twarz wygląda jak jaszczur. Oczywiście chodzi o Dorohedoro. Więc jeżeli komuś ten tytuł się spodoba, jeżeli chodzi o kreację świata, bo celem też z naszym bohaterem jest odnalezienie, kto mu to zrobił i za co, bo trochę on tego nie pamięta. Flaki latają, jak już ustaliliśmy, jeżeli flaki latają, a ktoś lubi, to to jest vibe właśnie dla Ciebie. To anime zatrzymuje nam się w pewnym momencie, a manga idzie dalej. Za manga odpowiada u nas studio J G i jeżeli chodzi o specyfikację tego wydania, to każdy tom ma inną kolorystykę i zobaczcie, ma taką, mam nadzieję, że widać tutaj na nagraniu, obwolutę, która wygląda jak skóra jaszczura. I za ten naprawdę mroczny, pokręcony tytuł odpowiada kobieta. I jeżeli Wam będzie mało tego syfu, jest jeszcze inny tytuł od tej autorki u nas na rynku, nazywa się Daidark. Tutaj też z obwolutami mamy zabawę, bo zobaczcie, fruk. I to jest nasz główny bohater i akurat w tym tytule on przemierza kosmos i ludzie dybią na jego kości, bo ponoć mogą spełnić każde życzenie. Dajcie mi znać, czy mamy tutaj fanów takich mrocznych tytułów, co aktualnie oglądacie i miłego dnia Wam życzę. Cześć!